Ja, Marek, biorę ciebie, Aneto, za żonę.
Ja, Aneta, biorę ciebie, Marku, za męża.
Aneta za Marka będzie oddawała życie, a Marek za Anetę i to do końca życia, nie tak w akcie jednorazowym, tak jak Pan Jezus na Golgocie. Wy macie to życie jeden za drugiego oddawać właśnie do tej grobowej deski.
Za moment będziemy mężem i żoną, dlatego chcę podziękować Ci za dotychczasowy etap naszego życia. Za to, że zawsze gdy miałam gorsze chwile i nie miałam już siły, Ty nie poddawałeś się i robiłeś wszystko, abym się podniosła.
Anetko, żono, jesteś miłością mojego życia. Życzę, aby ten dzień był jednym z twoich najszczęśliwszych. O Jezu, łza mi popływa. Żebyśmy go wspominali już zawsze, mimo iż dziś stajesz się grzybusią. Dla mnie zawsze będziesz moją ciesią. Twój kochający Marek.
On tę naszą ludzką miłość podniósł do rangi miłości nadprzyrodzonej. Co to znaczy? To znaczy do takiej miłości, jaką Pan Jezus miał do wszystkich ludzi.
Czuję, że właśnie taką prawdziwą miłość mamy razem z Anetą i każdy człowiek zasługuje, żeby właśnie taką miłość przeżyć.